Cześć, tutaj Tomasz Migdałek, blog birofile blogspot kropka com. Dziś recenzja jednej z dwóch najnowszych propozycji, najnowszej samodzielnej propozycji browaru Pinta. Jest to piwo Grodziskie cztery zero. Grodziskie cztery zero, czyli czwarte de facto podejście Pinty do tematu piwa grodziskiego. Najpierw była Pinta a la Grodziskie, później Grodziskie dwa zero, Grodziskie trzy zero i teraz mamy Grodziskie cztery zero. Grodziskie cztery zero, piwo niby nowe, ale niespecjalnie się różni od Grodziskiego dwa zero. Parametry są prawie identyczne. W składzie mamy słody Weyermann pszeniczny grodziski wędzony dymem z dębu, chmiel lubelski i drożdże Fermentis Safbrew S trzydzieści trzy. Piwo pasteryzowane, niefiltrowane, ekstrakt siedem przecinek osiem procent, alkohol dwa przecinek sześć procent, wartość I B U dwadzieścia. W Grodziskim dwa zero mieliśmy taki sam ekstrakt, siedem przecinek osiem procent, alkohol nie dwa przecinek sześć, ale dwa i pół procent, I B U nie dwadzieścia, ale dwadzieścia jeden, ale generalnie te wartości są prawie, prawie identyczne i zarówno parametry, jak i skład tego piwa praktycznie niczym się nie różnią. Zobaczymy, czy, czy rzeczywiście tak jest. Natomiast różnica taka zasadnicza jest, jest tego rodzaju, że ta wersja Grodziskiego została uwarzona w browarze w Zarzeczu, czyli w drugim browarze, w którym Pinta swoje piwa warzy. Poprzednie wersje Grodziskiego były uwarzone w Zawierciu w browarze na Jurze. Tak to wygląda. Przyjrzyjmy się etykiecie. Etykieta w typowym sznycie dla piw grodziskich z Pinty. Tak się prezentuje. Tym razem tonacja zielona. Tak to wygląda. Etykieta i kontretykieta stanowią jedną całość. Też stałe, znane rozwiązanie, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o browar Pinta. Ok, tak to wygląda. Kapsel firmowy Pinty, tradycyjnie. Kapsel ładny, zatem otwieramy. Ok, aromat. Wyraźna wędzonka. I na tym etapie w zasadzie tylko wędzonka. Takie wędzenie rzeczywiście, no dość intensywne.
Zobaczymy, jak to się dalej rozwinie, co będzie po przelaniu piwa do szkła. Przelewamy. O, bardzo ładna piana nam, nam powstaje. To na pewno. Piękna piana. Piękna piana. Piwo barwy jasno-żółtej. Piwo jest mętne, zmętnione. Światło przepuszcza średnio. Wydaje mi się, że jak na Grodziskie jednak te piwa, jak na takie tradycyjne Grodziskie, jednak te piwa są zbyt mętne. Ono powinno być chyba jednak bardziej klarowne. Tak, tak mi się przynajmniej wydaje. Chociaż oryginalnego piwa grodziskiego nie piłem, to z tego, co czytałem na jego temat, jednak ta klarowność była, była zachowana. Osad przede wszystkim się znajdował na dnie butelki. Oryginalne Grodziskie było klarowane karukiem, czyli rybim klejem. Można też ten karuk zastępować żelatyną, ale to głównie w warunkach piwowarstwa domowego, chociaż sądzę, że na skalę przemysłową też by dało radę, choć nie byłoby to wtedy takie ortodoksyjne, tradycyjne klarowanie. Jasno-żółte, wygląda jak witbir. <laughs> Barwa jest naprawdę witbirowa, piana też jest witbirowa, ale to oczywiście zupełnie inne, zupełnie inne piwo. Piana śnieżno-biała, e, głównie drobnopęcherzykowa. E, opada dość wolno, wygląda na to, że będzie znaczyć szkło. Jest też trochę większych pęcherzyków, ale generalnie piana jest mięsista, zwarta, ładna. Przyjrzyjmy się jej z bliska, przyjrzyjmy się z bliska e, piwu, e, jej barwie, jego barwie. E, tak, e, tak to wygląda, tak się prezentuje. Ładnie, efektyw-, efektownie wygląda. No już tutaj się lacing zaczyna. Spoko. Aromacik. Wędzonka w dalszym ciągu, jest jej dość dużo, chociaż są znacznie bardziej wędzone piwa. Gdzieś spod tej wędzonki jakiś taki motyw fenolowo-cytrusowy mi się wyłania delikatnie. No jest coś takiego. Takie jakieś delikatne cytruski tam, tam pobrzmiewają. Wędzenie powoli, wydaje mi się, gdzieś się ulatnia, ustępuje. Nie jest już tak wyraziste, jak, jak było przed momentem. Okej, próbujemy. Wasze zdrowie, Grodziskie cztery zero.
Leciutkie, aksamitne. W smaku prawie nie czuć akcentów wędzonych, tak jak było przy Grodziskim dwa zero. Jest fajny, fajny posmak chlebowy, bardzo przyjemny. Jest troszkę akcentów y, mm, takich lekko cytrusowych, przypominających mi Witbira. <laughs> Nie tylko, nie tylko wizualnie to podobieństwo jest. Fajne takie delikatnie chlebowo-cytrusowe muśnięcie. Mm, podoba mi się. Nie wiem, na ile jest to zgodne jakby ze smakiem oryginalnego Grodzisza, ale jest to, jest to dobre. Jest to naprawdę dobre. Gazowanie drobniutkie rzeczywiście w takim szampańskim typie. Ono jest na tyle drobne, intensywne, ale drobne. I jest na tyle drobne, że mamy takie wrażenie właśnie, że piwo jest aksamitne, że bardzo tutaj leciutko przechodzi przez gardło, bąbelki w żaden sposób nas nie drażnią. Bardzo, bardzo fajnie. W odczuciu w ustach wędzenie jest prawie niewyczuwalne. Jakiś minimalny akcent, akcent wędzony zaledwie. Goryczka bardzo niska, rzeczywiście dwadzieścia I B U, jak najbardziej myślę tutaj może być. Zaledwie taki leciutki gdzieś akcent na finiszu, delikatnie goryczkowy od chmielu lubelskiego, ale naprawdę jest to piwo bardzo delikatnie nachmielone, zgodnie jakby z prawidłami stylu. Lekkie, orzeźwiające, absolutnie nie można mu tego odmówić. Czy są jakieś zasadnicze różnice pomiędzy tym Grodziskim cztery zero a Grodziskim dwa zero? No jak sięgam pamięcią, to chyba niespecjalnie. Wydaje mi się, że barwa jest odrobinę właśnie bardziej żółta, taka, taka witbirowa. Tam chyba przy dwa zero było odrobinę ciemniejsze to piwo, bardziej w stronę jakiegoś pomarańczu szło, ale mówię, nie pamiętam go, go aż tak dobrze, żeby tutaj jakieś porównania daleko idące przeprowadzać. Smakowo wielkiej różnicy nie ma. Może jest troszkę więcej tych, tych takich chlebowo-cytrusowych akcentów. <clears throat> Goryczka myślę, że na takim samym poziomie jak Grodziskie dwa zero, czyli bardzo niskim, czyli dobrze.
Jest w aromacie wędzenie, jest troszeczkę fenoli, takich jakby goździkowych, lekko przyprawowych, ale one mogą się pojawiać w Grodziskim. Nie. Słuchajcie, naprawdę smaczne piwo, lekkie i orzeźwiające. Nie miałem okazji, tak jak mówiłem, z racji wieku swojego próbować oryginalnego piwa grodziskiego, ale jeżeli smakowało podobnie, to myślę, że jakoś bym się z piwem grodziskim w tamtych czasach odnalazł. Mimo wszystko jednak dobrze, że żyję w tych czasach, a nie w czasach słusznie minionych. Nie wiemy też, jak smakowało Grodziskie na przykład sto czy dwieście lat temu. To też myślę byłoby interesujące doświadczenie tamtego piwa spróbować. Jesteśmy jednak skazani na współczesne próby. To prawdopodobnie nie jest próba ostatnia. Wróble ćwierkają, że w przyszłym roku, jeżeli dobrze pójdzie, w browarze w Grodzisku Wielkopolskim zostanie wznowiona produkcja piwa grodziskiego. Ponoć trwają jakieś prace nad tym i są już dość, dość daleko posunięte. Jeżeli byłaby to prawda, to pojawiłaby się szansa na powrót piwa grodziskiego warzonego w, w autentycznym miejscu jego pochodzenia, co myślę byłoby takim bardzo symbolicznym i, i, i wartościowym gestem i wydarzeniem. Mam nadzieję, że tak się stanie. Zobaczymy wtedy, czy uda się z tego stylu coś nowego wyłuskać, coś nowego uzyskać. Ta próba w wykonaniu browaru Pinta mi odpowiada. Piwo jest smaczne, lekkie, orzeźwiające. Nie ma tutaj też jakiegoś bardzo bogatego, złożonego e, aromatu, e, bo jest to piwo sesyjne, które ma orzeźwiać, które ma wzmacniać po wysiłku fizycznym, które jest też bardzo dobrą propozycją jako dodatek do posiłku lub po posiłku, e, w, zgodnie z tradycją wielkopolską, grodziską. E, Właśnie piwo grodziskie było spożywane rodzinnie po śniadaniu wielkanocnym. Fajnie by było, gdyby takie tradycje przynajmniej tutaj w Wielkopolsce powróciły. Być może będzie na to szansa. Piwo smaczne, orzeźwiające, lekkie, godne polecenia. To tyle chyba z mojej strony. Tomasz Migdałek, blog birofile blogspot kropka com. Pijcie dużo dobrego piwa, na przykład Grodziskie cztery zero. Wasze zdrowie. Cześć.